Cholera, zimno się robi.
Próbowałam odpalić grzejnik, ale nic z tego. Przyjrzysz się temu? Może tobie się uda. Wiesz co? Sprawdź bezpiecznik na zewnątrz, może się luzować przy iskrze. Jeśli tak, wbij go na chama, a ja odpalę ten zamek. Widzisz? Z datą przydatności sprzed ostatniej wojny, ale może się nie zatrujemy. Mamy dziś dużo szczęścia.
Ta, szczęście. To dobre słowo.
Oho, szykuje się dłuższe kazanie.
Nie będzie kazania. Ale powinniśmy porozmawiać. To gówno z rejwsami. Nie powinno się było wydarzyć. Chcieli znać nasze trasy, miejscówki, punkty przeładunkowe, wszystko. Gdyby tylko wiedzieli, w jakim jesteśmy stanie. Jeden czy dwa podjazdy i byłoby po nas. A gdyby...
Nie czas na to. Oboje jesteście wykończeni.
Mhm. Może tak będzie lepiej.
Sami z Rafenami sobie nie poradzimy.
Więc chcesz nas sprzedać biotechnice. Vi, powiedz mu, że to gówniany pomysł.
Pan nam dobrze mówi. To nie brzmi jak dobry pomysł.
Dzięki.
A co ty możesz o tym wiedzieć?
Pamiętasz Bakerów?
Coś kojarzę.
No właśnie. Dołączyli do Snake Nation i wyparowali. Siłą Aldecaldos zawsze była niezależność. Jeśli z niej zrezygnujesz, podzielicie losy mojego klanu. Albo i gorzej, bo biotechnika to nie Snake Nation.
Dzięki, Vi. Lepiej bym tego nie ujęła.
Mieliśmy parę spięć.
Kilka, jak to w rodzinie.
Nie warto ich rozpamiętywać.
Też tak myślę.
Jeśli chcesz wrócić, wszyscy przywitają cię z szeroko otwartymi ramionami. Ale coś musi się zmienić. Nie możesz zawsze wyskakiwać przed szereg.
No i się zaczyna.
Wiesz co, mała? Będziemy jeszcze mieć sporo czasu, żeby skoczyć sobie do gardeł.
Mam taką nadzieję.
Ale teraz <clears throat> chyba muszę się walnąć w kimę.
Pomóc ci?
Pieprzę panom. Wiecie, jak nazywają takie burze w północnej Afryce? Habub. Kurewsko dobra nazwa.
Co to było?
To chyba przez leki.
Oby tylko to. Wiesz, solidnie oberwał w łeb. Zabawne. <laughs>
Co?
Bardzo rzadko sypiam pod dachem, a to już drugi raz z tobą. <laughs> Kiedy jesteś w trasie tak długo, że dupa zaczyna ci wrastać w fotel, zapominasz, jak to jest mieć sufit nad głową.
Mnie to mówisz? Wciąż nie mogę się przyzwyczaić.
No nie. Właściwie tutaj jest prawie jak w porządnym hotelu. Mamy kominek, alkohol. Brakuje tylko jakiegoś znudzonego gościa z recepcji.
Czy jest pani zadowolona z obsługi?
Lepszej mieć nie mogłam.
Jak whisky?
Ciepła, z jakimś metalicznym posmakiem. Za whisky odejmuję wam jedną gwiazdkę.
Bez butów byłoby pani wygodniej.
<laughs> Po całym dniu? Nie chciałbyś tego. <laughs>
Przestań. Po dniu takim jak ten zasłużyłaś na trochę relaksu.
Co masz na myśli?
Mam parę pomysłów. Chyba wiesz jakich.
Vi. Nie. Tak jest całkiem miło, nie psujmy tego, okej?
Przepraszam, ja nie wiem, co sobie myślałem.
W porządku. Nie przejmuj się tym.
Jasne. Czyli przyjaciele?
Vi. Dziękuję, że przyjechałeś. To dla mnie dużo znaczy. Słyszysz?
Nie.
Właśnie. Przestało wiać. Nie wiem, jak ten cały habub, ale jak na wielkich równinach wieje Chinook, to w ogóle nie można spać. Nic a nic.
W imieniu całej obsługi motelu Wolna Kalifornia życzę Państwu przyjemnych snów.
Hej, jak się spało?
Dobra robota, Vi. W starym stylu.
Jak się ma Sol?
Pęknięta czaszka, 6 złamanych żeber i obite nery, ale już rozstawia ludzi po kątach. A ty?
Powiedzmy, że następnym razem ja wybieram motel.
Może będzie taka okazja. Za to ja spałam jak dziecko. Masz bardzo wygodne ramię. Aż żałuję, że zaraz będę musiała się zbierać.
Powinnaś zostać. Nie widzisz tego? Żadne z nich tego nie powie, ale jesteś im cholernie potrzebna.
Pewnie, że tak. Chodź. To, o czym wczoraj gadaliśmy z Solem. <clears throat> Dzięki, że stanąłeś po mojej stronie. Ale jedno muszę mu przyznać. Ta akcja z Ravesami to dopiero początek. Musimy się przygotować. Sol zajmie się sprawami na miejscu, a ja...
A ty?
Rafeni chcieli znać nasze trasy, tak? Kolej na Aldecaldos. Zacznę od rozpoznania. Jeszcze jedno. Twoje wynagrodzenie. Opiekuj się tą snajperką. Dobrze mi służyła.
Będzie w dobrych rękach.
Wiem. No to... Jeszcze raz dzięki.
A poczekaj, odnośnie wczorajszego wieczoru.
<laughs> Nie musimy o tym gadać. Po prostu... Nie jestem taka, wiesz?
A jaka jesteś?
Bardziej... taka. Uważaj na siebie.
Ty na siebie też.
I pamiętaj, mam u ciebie dług.
W innych okolicznościach powiedziałbym jedź za nią. Ale teraz spójrz tylko. Takie dziewczyny bardzo trudno dogonić. Można mieć tylko nadzieję, że same na ciebie poczekają.
A tobie co?
Nie wiem, może jakieś wspomnienia, nieważne. Dobra, wracajmy do miasta. Mam dość tego wypizdowa.
Landfill is property of Night City. Taking trash is theft.
Chodź do łazienki.
O kurwa.
Laska postanowiła wyrazić swoją dogłębną wdzięczność za to, że uratowałeś jej dupę.
Wyszłam tylko na godzinę.
Zamknij się. Jak do tego doszło?
Nie wiem, mówiłam ci. Kiedy wychodziłam, Iwi leżała na łóżku, jak zawsze. A jak wróciłam,
Kurwa.
gdybym wiedziała.
Sprawdziłaś jej puls?
Ona nie żyje.
Jak do tego doszło?
Nie wiem, mówiłam ci. Kiedy wychodziłam, Iwi leżała na łóżku, jak zawsze. A jak wróciłam,
Kurwa.
gdybym wiedziała.
Nie owinie się, to nie ma sensu.
Powinnam była wyczuć, że coś się dzieje.
Chciałaś jej pilnować cały czas? Skoro postanowiła to zrobić, to w końcu znalazłaby sposób. Musimy się nią zająć.
Nie chcę kłopotów. Zadzwonię po gliny. Przeniesiesz ją na łóżko?
To dużo zmieni.
Nie wiem, czy powinniśmy ją ruszać przed przyjazdem policji.
Dla nich to tylko kolejna martwa dziwka. Nikogo nie obchodzi. Chcę dać jej jakąś namiastkę godności.
Chcę zgłosić wypadek śmiertelny. Northside Jackson Street. Ale nie ma zagrożenia. To samobójstwo. Nie żyje. Nie wiem. Macie przyjechać dziś, ona nie żyje. Nie. Zgon nie został stwierdzony przez Trauma Team. Gdyby miała kartę traumy, to bym do was nie dzwoniła. Kurwa. Skoro nie chce wam się ruszyć dupy, to może ja się ruszę i rozpierdolę wam posterunek. <laughs> Może teraz przyjedziecie, żeby mnie zwinąć? Bardzo dobrze, gówno mnie obchodzi powód. Niedługo tu będą. Proponowali mi, żebym ją potrzymała w lodzie do jutra. Wyobrażasz sobie?
Takie jest to miasto. Adres, pod którym mieszkasz, mówi innym, kim jesteś.
Nie powinniśmy byli tu przyjeżdżać. Ubiorę ją. Chcę, żeby wyglądała jak człowiek, a nie jak ciało. Poczekaj na zewnątrz. Zamknij drzwi. Proszę. Dasz mi papierosa?
Nie wiedziałem, że palisz.
Rzuciłam lata temu, ale teraz po prostu muszę poczuć dym w płucach. Daj mi papierosa, proszę.
Proszę.
To jej papierośnica.
Chcesz ją z powrotem?
Zatrzymaj ją, skoro ci się podoba. Myślę, że to dobrze, że akurat ty ją masz.
Kurwa, Ivy. Zawiodłam ją. Myślałam, że muszę dać jej przestrzeń i czas, że sama się pozbiera.
Ciężko mi w to uwierzyć. Miałem Evelyn za osobę, która nigdy nie odpuszcza.
Po tym, co ona przeszła, nie nazwałabym tego odpuszczeniem. Jej stan nie dawał mi spokoju. Chip lalkowy działał. Technicznie wszystko było z nią okej. Więc to musiała być psychiczna trauma. Poszperałam trochę w jej braindance'ach. I trafiłam na Woodmana. On ją przetrzymywał, wykorzystywał, robił z nią straszne rzeczy. A jak mu się znudziła, sprzedał ją.
Co z nią robił? Widziałaś?
Widziałam i bardzo chcę zapomnieć.
Czekaj. Znalazłaś więcej nagrań?
Sprawdziłam jeszcze raz te uszkodzone. Bardzo dużo szumu, ciężko było się w tym połapać. W końcu natrafiłam na coś w rodzaju echa mojej kłótni z nią. Wtedy widziałam ją ostatni raz. Tylko wiem, że ona wtedy nie nagrywała.
No to skąd się wziął ten braindance?
Nie umiem tego wytłumaczyć. Może później przywoływała to wspomnienie i przeżywała je na nowo. Może jej wszczep pracował, gdy była... Może to była forma obrony? Przeżywanie przeszłości zamiast teraźniejszości?
Zabiłem Woodmana. Tak wyszło, nie planowałem tego. Ale teraz się cieszę.
Ja też. Kurwa, ja też. Ale to nie wystarczy. Takich jak on jest więcej, dużo więcej. Muszę coś z tym zrobić.
W sensie co?
Jeszcze nie wiem. Zadzwonię do Suzy.